<laughs> Super dziewczynka.
Nie ma już kolaty.
Nie ma? Nie ma czekolady?
Nie ma kolaty więcej.
A to Mikołaj nie przyniósł czekolady?
Nie.
O!
Nie je.
Czemu nie przyniósł czekolady?
Mama chce cię.
A mama krzyczy, że jest słodkie, tak?
Ej! Oddawaj czekoladę. Oddawaj. Oddawaj mamie kolatę. Oddawaj mamie kolatę.
Podaj czekoladę.
Ojej, czekoladę!
Szybko!
Daj czekoladę! Mikołaju, oddaj mamie kolatę.
Mikołaj zabrał czekoladę?
No.
Nie, to
Mama, siedź kolatę.
Czy krzyczeć?
Tak.
Na Mikołaja?
Tak.
Mikołaj!